Czołem Lajkoniki. Postanowiłem Was tak nazwać, bo zaraz wystartujecie w wyścigu Ultra Lajkonik. Ja się nazywam Łukasz Marks, jestem kamerzystą, amatorem i hobbystą. Prowadzę na YouTubie kanał, który się nazywa Wywiady na Rowerze. Jak sama nazwa wskazuje, polega to na tym, że jeżdżę na zawody, robię to już od czterech lat. I na tych zawodach filmuję Was i rozmawiam z Wami, staram się uchwycić Wasze emocje. Od takich filmów na kanale mam już setki, także można sobie tam zajrzeć i przygotować się też w ten sposób mentalnie do wyścigu. Oczywiście z Lajkonika jeszcze y, <laughs> tam na razie nie ma żadnych wywiadów, ale potem się będą pojawiać. Ja te filmy kręcę, potem montuję i sprzedaję Wam. Sprzedaję je w różnych formach, to znaczy mogę Wam sprzedać surowy materiał, taki jak nakręciłem. Często sprzedaję Wam materiał obrobiony, to znaczy ten wywiad pocięty, tam ładnie podłożona muzyka. A często też dostarczacie mi własny materiał, to co sfilmowaliście, czy to co nakręciliście, czy to co zrobiliście zdjęcia w czasie wyścigu i ja ten materiał splatam razem z moim i powstają takie trochę bardziej obszerne reportaże. Jadę sobie teraz nad Dunajcem tutaj w poszukiwaniu miejsc. W ogóle jeżdżę po trasie dzisiaj cały dzień, ale tutaj właśnie fajne miejsce znalazłem na drona, bo będę, ja będę was kręcił z roweru, ale będziecie też dronowani. Słuchajcie, bo tu jest płasko, gładko i obszernie, ale niech was to nie zwiedzie. Ta trasa jest mega pagórkowata, tu cały czas się przechodzi ze zjazdów w podjazd i z podjazdu w zjazd, także naprawdę jest tutaj co robić. Przygnała mnie tutaj ciekawość na ten wyścig, bo jest to rejon Polski, którego ja kompletnie nie znam i jestem bardzo ciekaw, jak to tutaj wygląda. No po takiej pierwszej wizji jestem zachwycony przede wszystkim widokami, które tutaj są, bo tutaj właśnie jadąc po tych pagórkach, które właściwie w dużej części nie są zalesione, widoki są no po prostu zapierające dech w piersiach. Jest to taki trochę inny krajobraz, inny, może przypomina mi najbardziej czy Góry Świętokrzyskie, czy, czy może trochę Lubelszczyznę. W każdym razie jest, jest pofałdowane, ale to nie są też góry, więc, więc tak to jest to coś takiego właśnie pomiędzy górami a nizinami. Naszła mnie jeszcze taka refleksja właśnie po tutaj kręceniu się po trasie, mianowicie teren jest bardzo pofałdowany i jest tu masa bardzo stromych asfaltów. Na tych asfaltach będziecie na podjazdach zdychać, ale na zjazdach będzie was korciło, żeby szarżować. Słuchajcie, pamiętajcie, to jest teren zurbanizowany dość mocno. Tu jest dużo samochodów, kręcą się dzieci, kręcą się jacyś rowerzyści tacy miejsko-wiejscy, psy latają, Samochody dostawcze czasami parkują w różnych dziwnych miejscach. Ja dzisiaj spotkałem w zupełnie idiotycznym miejscu, gdzie bym się w życiu nie spodziewał, na zjeździe kuriera D H L, który gdzieś do jakiejś tam chałupiny jechał. Także naprawdę trzeba tutaj uważać. Apeluję o rozsądek na tych zjazdach i jednak o używanie hamulców, bo no, może się to słabo na jakimś zakręcie czy w jakimś miejscu skończyć. Jest też kilka miejsc, zauważyłem, gdzie deszcz naniósł trochę piachu, kamieni prawdopodobnie tutaj padało, także nie muszę żadnemu rowerzyście tłumaczyć, co wjechanie na zakręcie na taki piach lub kamienie oznacza. Także apeluję o taką ogólnie kolarską czujność. No i co? I widzimy się tutaj na majówkę. Już się cieszę na spotkanie z wami. Mam nadzieję, że przeżyjecie tutaj wspaniałą przygodę i życzę wam kapitalnego wyścigu. Do zobaczenia na trasie. Cześć, cześć.